Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Zeta, witam was w kolejnym odcinku z Clash Royale na moim kanale. Nie wiem, który jest dokładnie to jest odcinek, ale wydaje mi się, że piąty, szósty, coś takiego, moi drodzy. W takim razie bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do samego odcineczka, widzimy się po intrze, moi drodzy. Okej, moi drodzy, tak jak sami widzicie, jesteśmy już w Clash Royale, założyłem słuchawki, więc możemy zaczynać oczywiście nasz tutaj już siódmy odcinek, bo e, przed chwilą właśnie sobie sprawdziłem, powiedziałem wam w, e, jak się nazywa, w tym pierwszym naszym spotkaniu, w dzisiejszym odcinku, że no, to jest szósty albo piąty odcinek, ale okazało się, że jednak siódmy, więc przepraszam za pomyłkę i w takim razie zaczynamy kolejny odcineczek. E, dzisiaj jest dosyć sporo rzeczy, o których chciałbym z wami porozmawiać, więc bierzmy się do roboty, tak? E, Okej, moi drodzy, tak, tutaj troszeczkę zmieniłem sobie deck i właśnie ten odcinek będzie troszeczkę z pokazywania mojego deku, który no troszeczkę się jednak zmienił, nie ukrywajmy, jest troszeczkę inny od poprzedniego, mm, ale wydaje mi się, że też jest całkiem, całkiem dobry, bo tego pumpa właśnie zamieniłem na, mm, zamieni, to znaczy zamieniłem pumpa na Szkieletor Army, o tak powiem, więc mm, no nie wiem, czy to jest akurat zmiana na plus, ale na pewno mamy mm, późniejszy etap gry, ten po minut, po tej pierwszej minucie mamy lepszy mm, niż kiedyś, bo kiedyś mieliśmy, no kiedyś mieliśmy prawie zawsze taki sam, a teraz ogólnie trzeba wyczekiwać do tej, e, do iks dwa eliksiru, żeby po prostu mm, zabić naszym spamerskim deckiem. Zresztą zaraz się wszystkiego dowiecie. E, pierwsze co, tutaj do klanu pójdziemy i sobie e, poprosimy o karty. Myślę, że, że tym razem będzie to e, oczywiście e, Giant. Tam sobie Kasper coś pisał, pozdrawiam Kasper ciebie, ale teraz nie mogę się odpisać. E, wydaje mi się, że otworzę sobie Silver Chesta. No i co, moi drodzy, przechodzimy już do pierwszej ręki i ogólnie dzisiaj chciałem z wami porozmawiać na temat Clash Royale. I tak sobie pomyślałem, że Clash Royale to jest na tyle fajna gierka. O, już mamy Royal Arenkę, lol, nawet nie wiedziałem, że <laughs> mam Royal, Royal Arenkę, e, Arenkę na siódmym levelu, więc to jest nie lada osiągnięcie jak dla mnie. E, dobra, to może postawmy od razu pumpa, żeby nie, tra- nie tracić tego. Okej, tutaj widzę, że już idzie, e, że już idzie mm, muszkieterka, więc dobra, wystawię sobie tutaj, myślę, że Barbarian Huta. Dobra, wychodzi już tutaj Barbarian Hut. E, Arrowsy, czy tutaj będzie dawał Arrowsy? Myślę, że... Myślę, że chociaż, czekajcie, żeby to tylko zablokować jakoś. Myślę, że w ten... O kurde, no ojejku, ograł mnie teraz chyba. Dobra, żeby tylko tą... E, żeby... Ojejkuś, Boże, ale spierdzieliłem tą akcję. Dziesiąty level archerki? Patrzcie na ten level archerek. No po prostu ja w to nie wierzę. Co się teraz wydarzyło? Dziesiąty level archerek, czy wy to widzicie? Nie mam szans z tym kolesiem. No ósmy level, no i to jest właśnie ta Royal Arena, której po prostu, mm, po prostu tak średnio lubię, bo tu są tak dobrzy gracze, że naprawdę, moi drodzy, wam muszę to powiedzieć. No ale dobra, ta arenka jest już przegrana, wiem o tym, nawet dam już dopuszować, nie będę się bronił. No bardzo dobrze, bo po prostu i tak bym to przegrał, więc, e, że więc nie ma co, nie ma spoko, nie ma, nie ma sprawy, ziomek. Zagramy sobie jeszcze jedną oczywiście arenkę, no jeszcze tam z dwie sobie zagramy, spokojnie, nie martwcie się, że to jest koniec odcinka. Mm, I teraz sobie myślę, że pójdziemy, no jeszcze raz sobie zagramy, teraz już chyba zwykła arena będzie, o ile się nie mylę. Tak, Builders Workshop, okej.
Myślę, że zaczniemy sobie standardowo od Elixir Collectora i zaraz po tej arence porozmawiam z wami o bardzo, bardzo ważnej sprawie, więc czekajcie do końca. Mm. O, wyjechał z chatką, też na piątym mam, okej. Bo to jest siódmy level, tak? Siódmym levelem jest zdecydowanie prościej. Co on tutaj ma? No właśnie, zastanawiam się, czy ta zmiana w moim deku była na plus, czyli... Dobra, wystawimy coś takiego, żeby on mnie tutaj nie zaspamował. E, zastanawiam się właśnie, czy ta zmiana w moim deku była na plus, czy jednak e, bardziej na minus. Dlaczego tak uważam, moi drodzy? Dlatego, że jednak Elixir Collector jest bardzo, bardzo fajnym, e, fajną rzeczą, tak? Ale jeśli chodzi o, e, o całą rozgrywkę, no to często właśnie bardziej przydaje się Szkieleton Armii, co... No, co sami możecie zauważyć, no a ja niestety nie mam, a ja niestety nie mam w deku teraz Szkieleton Armii, ale myślę, że na kolektorka sobie wlecimy, dobra. W ogóle on ma bardzo podobną taktykę do mnie, chyba zamiast właśnie tego Elixir Collectora tylko i wyłącznie on ma e, chatkę swoją goblinsów, więc to jest jedyna chyba różnica pomiędzy jego dekiem a moim dekiem, więc teraz pójdziemy sobie atakować prawą stronę, on tutaj widzę, że ma większy spam, ale też sobie raczej powinniśmy na, e, na spokojnie mm, tutaj poradzić. I teraz wydaje mi się, że powinienem, okej, on tutaj też będzie robił coś takiego, żeby mi ten, żeby mi to ściągnąć jak najszybciej. Nie powinienem się tutaj bać. Tutaj mam jeszcze goblina, wy go nie widzicie, ja też go nie dostrzegłem za pierwszym razem. Mm, ale, ale mam tutaj goblina. I gdzie chatka? Dobra, chatka w tej stronie powinna. O kurde, nie, no kurczę, ale teraz znowu zepsułem. Po co tą chatkę wystawiłem? Mogłem się szybko bronić. A zamiast się bronić, to ja chatkę wystawiłem. Jestem głupi, naprawdę. W tym odcinku mi coś nie idzie, ale mam nadzieję, że zaraz spokojnie mi e, tutaj powinno pójść. Ogólnie dużo lepiej się też gra e, na telefonie. Na telefonie to też e, nie ma co mówić, że telefon jest dużo, dużo lepszym e, źródłem do grania, prawda, czy tam do, mm, do innych rzeczy, no ale po prostu z telefonu jakoś tak e, nie nagrywam. Nie z tego względu, że nie umiem, bo wiem, jak się nagrywa na telefonie, ale po prostu jakoś tak nie nagrywam. No i w międzyczasie zdobyłem sobie jeszcze oczywiście e, towerkę, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Jak sami możecie to zobaczyć na mojej twarzy, e, bardzo, bardzo się cieszę. Tutaj mamy e, Gianta, wystawił na piątym levelu. Ja też mam na piątym, właśnie teraz sobie leveluję Gianta, żeby mieć go na e, levelu szóstym, bo wiadomo, że Giant to jest, no to jest dobry ziomek, tak? Jego się naprawdę przydaje. Dobra, on chyba tą muszkieterkę troszkę słabo wystawił, bo ja teraz puszczam coś takiego. Dobra. I teraz jest po, teraz jest po jego muszkieterce i jeszcze po wszystkich goblinach, okej. Czyli jak najbardziej taktyka się udała, tylko żeby ten Giant nie doszedł. A, ty Giancie głupi ty! Dobra, to ja w takim razie lecimy na spam, moi drodzy. Teraz ziomuś przesadził się. O, jeszcze chatkę wystawił, nie po tej stronie. Dobra, to teraz lecimy na spam. On nie ma strzał, chociaż nie, on ma, on ma hordę, on ma hordę, więc e, myślę, że powinienem to kontrolować w ten sposób. Ale on ma hordę, więc spokojnie, spokojnie, o kurde, straciłem. Tam Giant, tam Giant wyleci, dobra. Jeszcze mam Pekkę. Moja Pekka cały czas obija, czy... Jest, udało się, super. Ale się cieszę, kurczę, no. No kurde, ziomuś, ziomuś już tutaj poleciał na dobrą taktykę, ale udało mi się go jakoś zatrzymać. Ogólnie największą kontrą na ten mój cały deck, wiecie co jest? Wiecie co jest? Słuchajcie, moi drodzy, Inferno Tower. Dlaczego Inferno Tower? Bo mój deck polega na tym, żeby właśnie wystawić Gianta, zaspamować kolesia i od razu wystawić drugiego Gianta, co nie?
E, właśnie poprzez tą chatkę i tak dalej. No a typek po prostu wystawił mi, e, wystawił mi Inferno, ktoś mi wystawił Inferno i jest po mnie, tak? Bo Gianta ściąga, a później wszystko na strzały ściąga i jest po mnie, tak? Więc najgorszą właśnie rzeczą w moim deku jest, e, są, jest właśnie Inter, Inferno Tower. E, czekajcie, ja sobie tutaj jeszcze w, do, do mojego barku, barku sięgam po taką właśnie wodę. Oczywiście, z czego to jest woda? Z Biedronki. <laughs> Z Biedronki jakby, jakby nie inaczej. Tutaj sobie oczywiście wodę naleję, no ciężko, bo taki jest zwyczaj, tak? Taki jest zwyczaj w Clash Royale, że zawsze po drugiej, po pierwszej wygranej arence pijemy zawsze sobie e, wodę, tak? Więc e, musimy się tutaj napić wody, aby lepiej nam szło, ale to zaraz, wiecie co, bo moi drodzy, jest dosyć fajna, fajna i ciekawa sprawa, e, ponieważ myślałem nad jakimś maratonem lub nad jakimś, wiecie, regularnym odcinkiem e, z Clash Royale, na przykład w, e, nie wiem, trzy cztery razy w tygodniu. Co wy o tym myślicie? Bo widziałem, że bardzo, bardzo dużo osób z was lubi właśnie te Clash Royale e, e, na moim kanale. Więc jeżeli byście chcieli, nie ma sprawy, mógłbym zrobić właśnie taki maraton lub wiecie, coś, jakiś grafik ustalić tych odcinków z Clash Royale, żebyście wiedzieli, kiedy one dokładnie są i wstawiać ich więcej. Chcecie więcej odcinków z Clash Royale? Napiszcie mi, bo może zrobimy właśnie coś w tym stylu. Tylko musicie dać znać, co nie? W komentarzu lub lajka. Właśnie jeżeli wam się odcinek spodobał, również możecie dać lajka, byłbym wam e, bardzo, bardzo wdzięczny. W takim razie bierzemy się już za kolejną arenkę. E, tak więc, e, tak jak mówiłem, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków z Clash Royale, żeby na przykład tych odcinków z Clash Royale nie, pojawia, nie pojawiał się tylko jeden w tygodniu, bo to rzeczywiście może być trochę mało, ale na przykład cztery. Co wy na to myślicie? Jeżeli tak, oczywiście dajcie znać, napiszcie mi, o kurde, wystawił z drugiej, napiszcie mi to wszystko w komentarzach, będę wam bardzo, bardzo wdzięczny, moi drodzy, bo no ja lubię czytać sugestie z waszej strony. E, tutaj widzę, że wystawił Hog Ridera, no dobrze, dobrze zagrał. E, tym bardziej, że ja teraz mam średnio się czym bronić przed tym, bo ja tam Giantów wypuściłem z drugiej strony i on o tym bardzo dobrze wie, moi drodzy. E, tutaj sobie wystawimy Spear Goblinsy, więc o, no i mamy to, czego ja nie chciałem mieć, czyli oczywiście e, kogo mamy? Inferno Tower mamy, bo jakby tutaj inaczej nie mieć Inter- Inferno Towerka, co nie? Oczywiście, że tak. Inferno Tower najgorsza rzecz, jaka może być, ale wystawił troszeczkę to za blisko, więc spokojnie będę mógł sobie archerkami lub Spear Goblinami to coverować. O, co on tutaj zrobił, ten ziomal? Dobra. Tak poleciał. No to myślę, że ja kolejnego pumpa w takim razie wystawię. Jeżeli on tak ze mną sobie pogrywa, to kolejny pump będzie optymalny. Dobra, tutaj szkieleta powinien sobie rozwalić na luzie, e, więc wydaje mi się, że wlecimy teraz taktyką po lewej stronie. E, I wystawimy tutaj Gianta, bo już mamy podwójny eliksir. O kurde, wystawił go. No nie wiem, nie wiem, czy dobrze zrobił. No to dobra, ja wystawię... Ja wystawię w ten sposób, wydaje mi się. Tu, tutaj sobie go powinni zabić, a ja puszczę teraz moją ofensywę. Nie wiem, czy dobrze zrobię. Powinienem dobrze zrobić. Dobra, ja teraz puszczę moją ofensywę z prawej strony. Tutaj widzimy... O nie, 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 szybko, widzicie?
Na przykład teraz na telefonie bym miał dużo szybszy czas reakcji, co nie? Bo teraz te strzały były zdecydowanie za późne. No ale co mam zrobić? Gram na, e, gram na komputerze, więc też powinienem się z tego cieszyć, że mam taką możliwość, żeby sobie pograć e, na odcineczkach. Dobra, o kurde, nie, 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 ale słaba P K z mojej strony, beznadziejna P K. No widzicie, no ja, jakbym, wiecie, grał na telefonie, to bym sobie wyczekał palcem czy coś w tym stylu. No a tutaj jest jednak troszeczkę e, ciężej, ale wydaje mi się, że to nie powinien być żaden problem. Przepraszam za mój głos, ale troszeczkę mnie boli gardło, więc jeżeli słyszeliście jakiś dziwny dźwięk, to przepraszam, ale to nie moja wina. Dobra, e, w takim razie Spear Goblinsy powinny wlecieć teraz z mojej strony. Okej, tutaj tą towerkę powinniśmy zbić sobie na luzie. E, mam ochotę zrobić głupią rzecz i teraz ją zrobimy. <laughs> Pampa wystawię po jego stronie. <laughs> Cholera, co ja zrobiłem za bzdurę. E, Okej, tu już mamy dwa H P mu zostało, więc spokojnie sobie e, go ogram. E, e, czy, czy będziemy się z nim bawili? A pobawmy się z nim, czemu nie? Niech tutaj się chłopak jeszcze z nami pobije. Ja tu oczywiście jeszcze arrowsy zaraz puszczę. Spoko, możesz mi tutaj atakować. Dobra, zniszczył mi, nie ma problemu, ziomeczku. A my tutaj kończymy już ten pojedynek. W takim razie mam nadzieję, że wam się te trzy arenki. Czy gramy jeszcze jedną, moi drodzy? Wiecie co, nie będę wam zabierał czasu. Jeżeli, jeżeli byście chcieli, żebym właśnie nagrywał więcej dla was arenek, e, to znaczy więcej odcinków, nie arenek, to piszcie do mnie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku chciałem wam właśnie zaprezentować ten mój nowy deck, więc całkiem jest okej. E, więc mam nadzieję, że takie, taki odcineczek z testowania mojego nowego decku e, wam się spodobał. Oczywiście jeś-, jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę. A ja się z wami będę żegnał. No to był oczywiście krótszy taki troszeczkę odcinek. E, ale mam nadzieję, że też wam się również spodobał. Jeśli tak, oczywiście kciuk w górę będzie bardzo, bardzo pozytywny. No i piszcie w komentarzach jakieś tam propozycje, czy jakieś pytania do mnie, na wszystkie komentarze wam podpisuję, więc nie martwcie się, że będziecie pisali na marne, ja wam nie podpisuję. W takim razie ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się krótki, ale mam nadzieję, że dosyć treściwy odcinek podobał. No i co, jeżeli chcecie więcej odcinków, to piszcie. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Do następnego, cześć!